Hej, to jest mój pierwszy w ogóle, to jest mój pierwszy film, jak nagrywam właśnie z Xrecorder. Nazywam się DJ Pattern i teraz jak wyjdę, to chyba się nagrywa, prawda? I teraz na przykład otwórzmy Painta. Ej, to się nagrywa ten Paint. Ej, teraz można nagrywać sobie, ale fajnie. Fajnie, zrobię, czekaj. Czekajcie, zrobię dla was serducho. Serducho dla was różowe, wielkie. I love you was. Ale super to jest. I teraz to pewnie będzie mi się automatycznie wrzucało na YouTube'a. Chodźmy, zobaczymy. Ej, zobaczmy w sumie, jak gramy w to. Dobra, nieważne, co się zacięło. Ale nieźle, super. Zobaczmy. I na przykład jak wchodzimy na YouTube'a i to też się nagrywa. Okej, to teraz to chyba wiem, co zrobimy. To na tym zakończymy. I super, i zakończymy. No to pa. Ha. I słuchajcie, jest taka sprawa, że jak chcecie jako pierwsze nagrać live'a z Minecrafta, to dajcie łapkę w dół, a jak Brawl Stars, to łapkę w górę. To pa.